Jest te.
<laughs> Ja pierdolę. Okocim! <laughs> Ojej, uważaj, gleba! Jak się ludzie będą patrzeć, ty pa.
Ja.
O! Nie ma sprawa. Nie te tereny. Ale się
A się browary dużo.
A one mniej będą strzelały, jak ja będę.
No.
Odjazd. Kolega mój odjeżdża. Czekaj, te, ja za tobą nie nadążam, kurwa. Pierdolę, jaki świat przestrogi, nie?
Jo, beka chuj. Teraz se sam zjedzie z chodnika.
Ale się kamera rusza, ty zobacz.
Okocim polskie. Dajemy. Mistrz deskorolki. Trzymaj tą flaszkę. Biegniemy. Pan Mietek z Wrocławia? Jest imprezka. <laughs> O, grindy nawet.
Wow. Po kracie by było.
Grind jest nasz.
Mamy tłum do mikrofonu. <laughs> Mamy tłum do mikrofonu. Chuj ci w dupę.
<laughs> Chuj ci w dupę. Ojej, ostro. Polewaj chuj. O, zatrzymaliśmy się. Dobra, przenosimy kratę na drugą stronę.
Bierz w łapę.
Pięknie.
To teraz Decha sobie pojeździ na kracie. Nagrałeś?
Jo, nie, jeszcze nawet nie zakończyłem.
To weź daj koniec.
Gdzie jest stop?
To daj koniec.
Stop?
Po prawej stronie.
No masz zakończ może ty, bo ja się nie znam na tym swoim telefonie.
Zaraz się myślę.